Moi kochani, czas pokazać ciało. Dni są coraz cieplejsze, robi się coraz goręcej i będziemy nosić coraz mniej obfite stroje. Co się z tym wiąże? Wiąże się z tym fakt, że trzeba będzie zdjąć rajstopy, długie spodnie i pokazać nasze ciało. Bardzo często jest tak, że po zimie ta skóra jest niedotleniona. Nie mieliśmy być może wystarczającej ilości czasu na to, żeby dopieścić tę skórę i aby wygląd naszego ciała był na tyle zadowalający, żebyśmy dosłownie w chwilę mogły zdjąć grube ubrania, czy też mogli, i założyć lekką sukienkę czy krótkie spodenki. Sara
Witajcie.
przygotowała świetny, muszę Wam powiedzieć, peeling. Peeling do ciała i do twarzy. I okazał się on być tak doskonałym, że postanowiłyśmy pokazać Wam, w jaki prosty sposób można sporządzić go w domu. Dlaczego zdecydowałyśmy się robić własny peeling? Tutaj mamy peeling z serii Bio. Przeczytałam na opakowaniu, że jest to peeling z brązowym cukrem. Zależało mi na tym, żeby peeling był gruboziarnisty i pięknie odświeżył moją skórę, aby usunął martwe tkanki, aby ją ujędrnił, aby poprawić cyrkulację krwi, no i też podziałać trochę na celulitis. Nie ukrywajmy.
Mama, jak my testowaliśmy ten peeling, to jedyne co było, jedyną zaleta, jaką on miał, to było to, że on pięknie pachniał.
Tak? Tak, on pięknie pachnie, więc nie chcemy krytykować go całkowicie. Producent zapewnia, że jest to cukrowa formuła. Niestety zapomniał dodać, że chyba jest to cukier puder, ponieważ ja go użyłam i tak naprawdę jakby tego peelingu w ogóle nie było. Pokaż, Sara, łapki, pokażę Wam, jak się go wyciska. Dokładnie tak, czyli jak widzicie, trzeba użyć ogromnej siły, żeby go wydostać.
Bardzo ciężko.
Pokaż, Sara, rączkę.
I jak widzicie, on jest lepki, ale żeby tutaj były jakieś grudki, to ja Wam, moi drodzy, niestety nie powiem.
To w ogóle nie daje efektu.
Także wykonanie tego peelingu jest o tyle przyjemne, że on ładnie pachnie, zawiera naturalne składniki,
I ma ładne opakowanie.
ma ładne opakowanie, tak, przyjemną konsystencję. Niestety muszę przyznać, że kompletnie się nie sprawdził. Nie jest to jedyny...
Skóra mnie od tego piecze. <laughs> Nie, serio.
Nie, chyba żartujesz. Nie jest to oczywiście jedyny peeling, który testowałyśmy. I wyobraźcie sobie, że któregoś razu Sara postanowiła wykonać peeling dla mnie z naturalnych składników, które mieliśmy w domu i okazał się on być genialny. Jest tak świetny, jak te peelingi, które miałam przyjemność próbować w profesjonalnych spa, gdzie naprawdę kosmetyki były z wysokiej półki. I to nie chodzi o to, że one musiały być jakieś tam najdroższe, po prostu były bardzo dobre jakościowo. Ale nie przedłużając, Sara, opowiedz, jakie składniki będą nam potrzebne, a ja wypłuczę rękę od tego naszego peelingu.
Do wykonania domowego peelingu będziemy potrzebowali oleju kokosowego, odrobiny cynamonu, ja to akurat troszkę za dużo nasypałam, oczywiście cukru brązowego, jak z tym możemy dodać łyżeczkę ksylitolu, oliwa z oliwek, no i miodek. Ja na pomysł wymyślenia tego przepisu wpadłam, kiedy jeszcze jesienią i zimą dla wspomagania odporności ssaliśmy olej kokosowy.
Tak.
I on był taki gęsty, że pomyślałam, że możemy z niego zrobić peeling. Dodałam kilka składników i dzisiaj chciałabym zaprezentować, jak taki peeling zrobić.
Wspaniale. Ssanie oleju kokosowego jest świetne. Teraz, kiedy bardzo spieszymy się do szkoły, faktycznie mamy utrudnione to ssanie oleju, natomiast niebawem koniec roku i zapewne do tej metody wrócimy. Ja tylko chciałabym powiedzieć troszeczkę o składnikach. Cukier trzcinowy, jak widzicie, mocno gruboziarnisty. Chodzi o to, żeby poruszyć tą skórę, żeby ją ujędrnić, żeby ona fajnie wyglądała, żeby, że tak powiem, ją ukrwić, dotlenić, ujędrnić, usunąć martwy naskórek. Ksylitol, ponieważ ma działanie, moi drodzy, bakteriobójcze, więc on tutaj też pomoże usuwać jakieś po prostu pozostałości martwego naskórka i będzie działał troszeczkę tak przeciwbakteryjnie. Oliwa z oliwek, wspaniały antyoksydant, świetnie nawilży, cudowny wpływ na natłuszczanie, nawilżenie skóry. Olej kokosowy to samo. Moc cudownych właściwości nawilżających, natłuszczających. Miód, Jedyny preparat do jedzenia na ziemi, który się nigdy nie przeterminowuje. Ogrom witamin, ogrom składników prozdrowotnych i cynamon, który ma działanie rozgrzewające, ale nie tylko, obłędnie pachnie. Jeżeli ktoś nie lubi cynamonu, można dodać na przykład olejek różany, można sobie dodać,
Jakiś zapach, jakiś barwnik spożywczy, to wszystko zależy od Was, ale ten cynamon, tak, ten cynamon jest tylko dodatkiem, więc możemy w ogóle ten punkt pominąć.
ale żeby to było naturalne. Tak, można dodać na przykład soku z limonki, prawda?
Tak.
Jeżeli chcemy, żeby on był bardziej taki letnio-cytrusowy.
Lub z cytryny właśnie też.
Także, no, albo z cytryny, oczywiście, dobra. Sara, przechodź do działania.
Na początku musimy dać kilka łyżeczek cukru. Ja
O, ta świeca obłędnie pachnie.
tak od razu sobie wsypię na oko.
My tu sobie z Sarą robimy takie domowe spa.
<laughs> Tak, dlatego dzisiaj jesteśmy w szlafrokach i w opaskach.
Oczywiście.
Dobrze.
Niedzielny poranek jest to idealny czas na to, żeby troszeczkę się dopieścić i o siebie zadbać.
Dalej sobie tu wezmę już tą łyżkę, którą mam tu przygotowaną.
Pomóc ci, kochanie?
Nie, dam radę. <laughs> I daję troszkę dużo tego oleju.
Poczekaj, może dam ci drugą łyżkę i pomogę ci to strącać.
Okej, okej.
Chcesz? Dobra. To ty ładuj, a ja będę ci pomagać strącać.
Okej.
Oj, ten olej kokosowy tak lubimy, że nam się już tutaj szybko kończy.
Ojej. No i tyle starczy, nie za dużo, bo
Mamy olej nierafinowany extra virgin, to też jest ważne.
tak.
Wiesz co, tyle dałaś tego cukru, ja bym jeszcze dołożyła tego oleju kokosowego.
No dobrze. Tylko że potem jak za dużo dacie tego oleju, to on może być za tłusty.
Okej. Dobra, myślę, że teraz będzie ok. W razie czego, moi drodzy, to nie jest apteka, nic się nie stanie, można dosypać troszeczkę cukru, można inaczej podziałać.
Mamy też kolejną łyżkę, bo to już są brudne od oleju.
Oczywiście, proszę bardzo.
Dalej dodaję troszeczkę ksylitolu.
Działanie antybakteryjne, tak, oczyszczające na skórę.
Tak. Myślę, że dziś tyle starczy.
Ok.
I zaczynam już tak przechodzić na tryb ręczny, żeby to tak razem ze sobą skleić.
Dobra, czyli mieszamy łapkami.
Tak.
Rączki oczywiście mamy umyte.
Tak.
Słuchaj, to może ty mieszaj, a ja będę ci dodawać poszczególnych składników, a ty będziesz mieszać, tak?
On już zaczyna być taki gęsty. Dobrze.
Może tak być? Okej.
Teraz proszę troszkę oliwy z oliwek.
Będę twoim pomocnikiem. Dobrze.
Tutaj trochę za dużo cukru sypnęłam, ale to nic.
No, dlatego prosiłam cię o większą ilość oleju. Nie przejmuj się, będziemy
Tak, tak.
miały więcej naszego cudownego peelingu, a on jest naprawdę boski. Mało tego, za chwilę Wam pokażę moją nogę przed peelingiem, bo chcę, żebyście zobaczyli efekt. Dla tych osób, które które po prostu nie zdążyły z odpowiednią ilością treningów czy też zabiegów wspomagających skórę, ujędrniających, upiększających, które no po prostu troszeczkę za mało ćwiczyły, a potrzebują pokazać nogi. Tutaj oczywiście głównie chodzi o kobiety. Tym wszystkim paniom polecę peeling i pokażę Wam, w jaki prosty sposób możemy szybciutko te nogi doprowadzić do takiego stanu, żeby można było wyjść po prostu bez rajstop, się nie krępować, nie wstydzić.
Mamuś, ja mieszałam ten peeling i zmyłam go, bo byłam już od niego brudna, ale dotknij, jaką mam gładką skórę.
Tak. Tak. Genialnie. Ty masz zawsze gładką skórę.
<laughs> Dobrze.
Ale od samego wyrabiania już jest gładsza.
Tak. Teraz odrobinkę miodu mi tu się akurat za dużo <laughs> go nalałam, ale potem go zużyję na przykład do herbaty.
Oczywiście, tak, zjemy go.
No i tam troszeczkę cynamonu. No i dalej go wyrabiam.
Aha, rączkami. A to nie można już łyżką teraz?
Tak. Właśnie można, bo <laughs> ręce mi się przydały do tego, żeby ten jakby olej tak rozmieszać.
Rozmieszać, żeby nadać temperaturę ciepłą, tak? Bo rączki po prostu powodują to, że nasz olej kokosowy nie jest taki twardy. No i mamy konsystencję, której oczekiwałyśmy. Chyba jest ok. Proszę, kochanie, ręczniczek.
A, to sobie wytrę ręce.
Dobra. Dobra. Jest świetnie. Teraz, moi drodzy, test. Poproszę kamerzystę o zbliżenie na moją nogę. Zobaczcie sobie, sucha skóra, sucha skóra, tak? No niezbyt czułabym się komfortowo, gdybym miała w tej chwili ubrać krótkie szorty i po prostu wyjść z domu. Idę wykonać ten peeling, natrę się nim dosyć mocno pod prysznicem, wyjdę i pokażę Wam, jaki jeszcze kosmetyk możemy zastosować. Myślę tutaj o swego rodzaju korektorze, który pomoże nam w pewien sposób usunąć takie największe niedoskonałości skóry. Świetne są jeszcze rajstopy w sprayu. Niestety nie udało mi się ich zdobyć. Znana sieć drogeryjna powiedziała mi, że ma niestety przerwę w dostawie po pandemii, ale niebawem mają się pokazać. Jest to też świetny gadżet, świetny patent, który na pewno będę Wam prezentować i polecać wszystkim paniom, które muszą założyć sukienkę, w której trzeba zaprezentować kawałek ciała, czy to rękę, czy to nogę. Jestem już po prysznicu. Użyłam naszego peelingu w dosyć intensywny sposób. Jak widzicie, tutaj skóra jest zaczerwieniona, ale nie jest to podrażnienie.
tylko poprawa ukrwienia skóry, co bez wątpienia jest dosyć istotne, aby ta skóra była sprężysta i elastyczna. Dzięki nawilżającym substancjom, które znajdują się w miodzie, dzięki ksylitolowi, który działa przeciwbakteryjnie i usuwa nam jakieś drobnoustroje z naszej skóry, dzięki olejowi kokosowemu i oliwie z oliwek skóra jest perfekcyjnie gładka i świetnie natłuszczona. Muszę Wam powiedzieć, że ten peeling powoduje to, że nie tylko skóra jest fajniejsza, ja też dużo lżej i przyjemniej się po nim czuję. Zobaczcie moje dłonie, jak mocno ten peeling nawilża. Nie tylko starłam sobie naskórek z całego ciała, ale także przy okazji wykonałam perfekcyjnie peeling moich dłoni, co też jest całkiem fajne. Jeżeli macie skórę atopową, jeżeli macie skórę trądzikową, jeżeli są jakieś stany zapalne bądź łuszczyca, nie wiem, czy powinniście stosować tego rodzaju peelingi. Myślę, że trzeba by było skonsultować to z lekarzem. Na pewno tak gruboziarnisty peeling nie jest dobry w żadnych stanach zapalnych ani chorobowych skóry. Natomiast być może delikatniejsza wersja z kawą, cytryną i oliwą, którą za chwilę Wam zaprezentuję, będzie dla Was po prostu łaskawsza i będziecie mogli z tego skorzystać. Ale o to zawsze trzeba zapytać lekarza, ponieważ to są sprawy bardzo indywidualne. Każdy organizm reaguje inaczej. Nasz peeling jest genialny, zdrowy, ale także jadalny, prawda, Sara?
Tak, ale <laughs> raczej peelingu się nie jada, ale na przykład kupione peelingi mogą zawierać silikon i co też może podrażnić skórę. A ten peeling chcieliśmy powiedzieć, że jest jadalny, dlatego że jakby tej skóry nie rani i jakby ona przez niego też nie ma jakichś alergii.
To znaczy, oczywiście on generalnie nie będzie wywoływał jakichś stanów alergicznych i podrażnień, no chyba że ktoś jest uczulony na którykolwiek ze składników, no to to jest jasne.
Podrażnień.
Natomiast co do zasady jest to bardzo naturalny skład i świetnie poprawia stan i kondycję skóry. Jak często wykonywać taki peeling? Dermatolodzy mówią o tym, aby takim peelingiem skórę traktować średnio 2 razy w tygodniu. Przyznam szczerze, że w nadmiarze obowiązków niekoniecznie udaje mi się zachować ten cykl, powiedzmy co 3-4 dni, ale teraz w związku z tym, że jest lato i jednak to pokazywanie ciała jest bardziej wymagające niż w grubych kombinezonach, ciepłych spodniach, będę stosować sobie ten peeling faktycznie 2 razy w tygodniu i Wam również serdecznie polecam. Jeżeli możecie, dzielcie się swoimi opiniami na temat naszego przepisu. Możecie podawać nam własne. My jesteśmy bardzo otwarci i tworzymy tę przestrzeń zupełnie dla Was.
Tak jest, dokładnie. W tej chwili jeszcze pokażę Wam za momencik, potraktuję moją nogę korektorem i będziecie mogli sobie zobaczyć, porównamy na ekranie nogę sprzed peelingu, widzieliście po peelingu, a w tej chwili jeszcze użyję odrobiny korektora i będzie to fajny patent na to, aby przygotować ciało na wyjście z domu. Noga wypeelingowana, gładka, a więc możemy sobie zastosować zarówno jakiś bronzer, ale jeżeli mamy mało czasu, to nie radzę smarować się bronzerem, bo potem w trakcie imprezy za jakiś czas może się okazać, że są rozmaite plamy, zwłaszcza jeżeli to robimy w pośpiechu. Ja tutaj mam polskiej firmy korektor, może to na początek nie wygląda za dobrze, ale za chwilę się przekonacie, że trochę robi robotę. Wszystkie niedoskonałości, moje kochane, a wszystkie je mamy, także jak nie tu, to tam. O, i tak wygląda noga. Uwierzcie mi, że jest w znacznie lepszej kondycji niż przed peelingiem i przed zastosowaniem tego korektora. Zobaczcie sobie, to jest noga, co prawda wypeelingowana, bo szkoda mi było jej nie peelingować, ale bez korektoru, a tu już jest z korektorem. Także jest znaczna różnica moim zdaniem. Nie wiem, czy kamera to wyłapie. Natomiast jeśli chodzi o rajstopy w sprayu, robią jeszcze bardziej spektakularne efekty i postaram się je zdobyć na następny odcinek, moje kochane. Co jeszcze? W następnych odcinkach na pewno będzie wizyta u podologa, ponieważ lato jest to czas sandałków, klapek i odkrywania naszych stóp, a one po zimie też są troszeczkę, że tak powiem, zmęczone. Buty narciarskie, grube skarpety, trapery, śniegowce, to na pewno wszystko nie sprzyja naszym stopom. Także subskrybujcie nasz kanał, będzie bardzo ciekawie, będzie wiele ciekawych przepisów, osób, spotkań. Czekamy na Wasze lajki oraz komentarze, bo to wszystko, co robimy, <laughs> robimy dla Was.
Pa, pa!
Pa!
Pa!